Cześć! Nie lubię zmywać podłóg. Po prostu to zajęcie mnie totalnie męczy, dlatego też z zaciekawieniem przyjąłem propozycję nagrania filmu o tym konkretnym odkurzaczu pionowym, który rzekomo jest właśnie ekspertem od zmywania powierzchni płaskich. To odkurzacz Bosch ProHygienic Aqua, który potrafi jednocześnie odkurzać i myć podłogę, a od standardowych urządzeń tego typu różni się właśnie zaawansowaną nasadką myjącą. No i ona ma właśnie dokładnie umyć naszą podłogę, a nie tylko ją pomoczyć. Czy to prawda? Dzisiaj się dowiemy, bo tutaj sprzęt testujemy na maksa, a tym razem w ręce wpadł nam odkurzacz pionowy Bosch, który ma funkcję mopowania. Zaczynamy! W urządzeniach marki Bosch bardzo lubię to, że często dostajemy je z niezwykle bogatym zestawem akcesoriów. Tak było przy okazji testowanego już u nas odkurzacza piorącego Aqua Wash and Clean, tak jest również w przypadku dzisiejszego bohatera. Razem z odkurzaczem Bosch ProHygienic Aqua otrzymujemy bardzo fajną elektroszczotkę do tradycyjnego odkurzania, łamaną rurę, ssawkę szczelinową, ssawkę do tapicerki w rozmiarze X X L, mniejszą ssawkę dwa w jednym, która łączy ssawkę do tapicerki i szczotkę do mebli, dwa zestawy nakładek mopujących z mikrofibry, akumulator oraz stację dokującą, którą można zawiesić na ścianie. Ale najważniejszym elementem zestawu jest ta nasadka dwa w jednym. Ona potrafi myć i odkurzać jednocześnie, no i jej chciałbym przyjrzeć się najbardziej szczegółowo, ale zrobimy to pod koniec filmu przy okazji testu skuteczności mopowania. Prezentację zacznijmy może od samego odkurzacza. Jest lekki i bardzo poręczny, ale przy okazji wygląda też świetnie i uwierzcie mi, jego design wielu osobom może się spodobać. Zastosowanie dwóch rodzajów filtrów, czyli filtra siatkowego ze stali nierdzewnej i filtra typu cartridge oraz uszczelnień całego odkurzacza daje skuteczność filtracji na poziomie dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięćdziesięciu siedmiu setnych procent. W ogóle jeśli chodzi o system filtracji, to trzeba stwierdzić, że powietrze wydmuchiwane przez wyloty w tym odkurzaczu jest po prostu bardzo czyste, co na przykład dla alergików nie będzie bez znaczenia. Odkurzacz ma trzy standardowe tryby pracy. Eco, Auto i Turbo. No i możemy się spodziewać, że największą moc będzie miał w trybie Turbo, a najdłużej podziała w trybie Eco, bo tak to już jest z pionowymi odkurzaczami. Producent natomiast zachęca do korzystania z trybu Auto, bo będąc w nim, odkurzacz samodzielnie reguluje zarówno moc ssania, jak i obroty wałka elektroszczotki, dostosowując je do rodzaju powierzchni. Powyżej mamy wskaźnik poziomu naładowania baterii. Odkurzacz Bosch korzysta z wymiennych akumulatorów o pojemności trzech amperogodzin, które oferują wydłużony czas pracy. Ale najlepsze jest w nich to, że te akumulatory są kompatybilne z elektronarzędziami marki Bosch z tak zwanej zielonej linii. Więc jeśli mamy na przykład jakąś wkrętarkę tego producenta, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że możemy podpiąć jej akumulator do tego odkurzacza. I to jest duży plus. Bosch ProHygienic Aqua wyposażony jest w ciekawą elektroszczotkę, która ma umożliwiać bardzo skuteczne odkurzanie. Ponoć tak dokładne jak w tradycyjnym odkurzaczu workowym. I w sumie bardzo łatwo będzie to sprawdzić. Rozsypaliśmy trochę różnego rodzaju zabrudzeń na podłodze i na dość gęstym dywanie. Jak widzicie, elektroszczotka radzi sobie bardzo dobrze na obu powierzchniach, niezależnie od typu zabrudzenia. Sporym plusem tej elektroszczotki jest oświetlenie L E D. Jeśli ktoś nie ma odkurzacza z L E D-ami zamontowanymi w szczotce, może nie do końca zdawać sobie sprawę, jak bardzo pomocnym są gadżetem. Chodzi po prostu o to, że dzięki światłu świecącemu bezpośrednio przy powierzchni podłogi o wiele lepiej widać kurz, który się tam zbiera, co pozwala dokładniej odkurzać. Po prostu jak już widzimy ten kurz, to na pewno nie pozwolimy, by tam został. A przynajmniej na mnie to tak działa. Przy okazji Bosch chwali się, że skuteczność odkurzania z użyciem tej elektroszczotki przekracza dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent. Nie do końca wiem, jak oni to policzyli, ale jestem w stanie w to uwierzyć, bo faktycznie ten sprzęt odkurza aż miło. Szczególnie, że nie musimy padać na podłogę, gdy do odkurzenia jest przestrzeń pod sofą czy łóżkiem, bo rura zginana pod kątem dziewięćdziesięciu stopni daje wygodę sprzątania nawet pod niskimi meblami. Do skuteczności odkurzania dokłada się też wydajny silnik z technologią TurboSpin, na który Bosch daje aż dziesięć lat gwarancji.
Haha, Made in Germany.
Tak jest, Mariusz. To jest niemiecka jakość, której producent jest po prostu pewien, więc dlaczego nie ma dać gwarancji na silnik obowiązującej przez dekadę? To nasadka dwa w jednym, którą Bosch nazwał Dynamic Aqua. Pozwala ona na aktywne mopowanie podłogi, bo jak się pewnie domyślacie, te nakładki z mikrofibry obracają się podczas mycia, co ma znacząco zwiększyć skuteczność całej procedury. Użyta tutaj mikrofibra wydaje się dość gęsta i faktycznie sprawia wrażenie zdolnej do umycia podłogi, ale jednocześnie jest też delikatna. Więc jeśli ktoś ma podatny na zarysowania parkiet, to ten sprzęt nie powinien go uszkodzić. Tutaj jest pewien tajemniczy przycisk, ale jego zastosowanie wyjawię Wam dopiero za chwilę. Umieszczenie nakładek na nasadce myjącej nie przysparza żadnych problemów.
Podobnie jak instalacja zbiornika na wodę. Ten mały zbiorniczek pozwoli nam na umycie około pięćdziesięciu metrów kwadratowych podłogi. Można używać tu samej wody, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dodać do środka niewielką ilość detergentu. Dozowanie wody oczywiście przebiega automatycznie. Pamiętajcie jednak, że to jest nasadka dwa w jednym, więc ona myje, ale też odkurza jednocześnie. Więc jeśli na podłodze jest kurz czy inne ruchome zabrudzenia, to w pierwszej kolejności nasadka wciągnie je do pojemnika na kurz, a dopiero później wymyje na mokro podłogę, na której leżały. Mopowanie niepoplamionej podłogi jest bardzo proste i przyjemne. Nasadką łatwo się manewruje i tutaj też przydaje się zginana rura. A jeśli na przykład chcemy wyczyścić schody, to nasadki myjącej możemy używać w ogóle bez rury, co znacząco ułatwi nam zadanie. Dobra, myślę, że w końcu przyszedł czas na test. No bo wiecie, mycie zakurzonej podłogi to jedno. Wyzwaniem dla takiego sprzętu będzie dopiero usuwanie zaschniętych plam. Pobrudzimy podłogę kilkoma różnymi substancjami. Będzie to na przykład pasta do zębów, ketchup i dżem, ale rozlejemy też trochę mleka i kawy. Jak zwykle poczekamy, aż nasze plamy nieco przyschną, no i dopiero wtedy spróbujemy je wyczyścić z użyciem nasadki dwa w jednym Dynamic Aqua od Bosch. Sprawdzimy, czy ten odkurzacz mopujący sobie z tym wszystkim poradzi. Aktywne mopowanie działa, ale jeśli mamy do czynienia ze szczególnie uporczywym zabrudzeniem, jak na przykład przyschnięta pasta do zębów, to warto wiedzieć, że można tu zwiększyć ilość dozowanej wody. Wystarczy przytrzymać ten przycisk przez trzy sekundy. Dzięki temu na nakładkach mopujących wyląduje nieco więcej wody niż normalnie, co pozwoli na wymycie bardziej uporczywego czy właśnie przyschniętego brudu. Funkcja ta jest również przydatna w momencie, w którym rozpoczynamy odkurzanie czy mopowanie, bo dzięki niej nakładki mopujące nasączają się szybciej i nie trzeba ich na przykład wcześniej moczyć pod kranem. Powiem Wam szczerze, że to nawet działa. I muszę przyznać, że Bosch ProHygienic Aqua daje znacznie więcej frajdy z mopowania niż sam mop. Warto wiedzieć, że nakładki mopujące można z powodzeniem prać w pralce, no i w zasadzie producent poleca to robić po każdym użyciu. Natomiast pojemnik na kurz opróżnia się w ten sposób. Dzięki technologii Rotation Clean zastosowanej w filtrze wystarczy kilkukrotnie przekręcić to czerwone koło, by cały kurz i brud wypadł z filtra do kosza na śmieci.
I to jest bardzo wygodna, a zarazem higieniczna opcja, bo nie trzeba grzebać palcami w tym filtrze, żeby go wyczyścić. Bosch ProHygienic Aqua to, myślę, dość ciekawa propozycja dla kogoś, kto dba o czystość i higienę w domu, ale niekoniecznie lubi się przy tym bardzo napracować. No bo wiecie, alternatywą dla takiego odkurzacza mopującego jest wiadro z wodą i mop. Szczerze mówiąc, ja wolę ten sprzęt. Jeśli Wy jesteście tego samego zdania, to zapraszam Was na maxelektro kropka p l i do sklepów Max Elektro, gdzie możecie go kupić. No i pamiętajcie o subskrypcji kanału Max Elektro na YouTube. Do zobaczenia w następnym teście.